I to kolejny odcinek o zaawansowanym wyzwalaniu oscyloskopu. Tym razem transmisja do LED WS2812. Standardowa synchronizacja, jak widzicie, niewiele daje. Można by się posłużyć długością impulsu. Wiemy, że reset, no to akurat między transmisjami jest 8 milisekund przerwy, więc do ustawienia tu, jak widać, milisekundy jest też poprawne, ale reset musi trwać, no gwarantowany to jest te 55 czy 50 mikrosekund i taki czas wystarczy ustawić. Oczywiście kiedy stan niski trwa ponad te 50 milisekund, no chyba że przerwy w komunikacji są dłuższe. Ale jak podejrzeć, jaką wartość ma bit, powiedzmy 10, to już nie jest takie proste. Dla przypomnienia, WS2812, długość tego impulsu mówi, czy bit ma 0 czy 1. Krótki impuls to jest 0, dłuższy 1. No ale teraz zobaczyć impuls tam na przykład, nie wiem, 20, 30, no to ciężka sprawa, tak? I tu nam pomoże wyzwalanie n-tym zboczem. Źródło sygnału, kanał czwarty. O, tu się trochę mi źle wybrało. O, synchronizacja n-tym zboczem. Tu jak widać reset, a synchronizacja jest po 24 zboczu, czyli to są dane pierwszej diody. I tu jak widać co pewien czas tam się kolory zmieniają, przyjmuje inną wartość. I w ten sposób, to jeszcze ważny jest ten czas jałowy, który trzeba ustawić na ten, powiedzmy 50 mikrosekund. No nie może to być czas krótszy jak okres tego sygnału, czyli 125 nanosekund. Czyli tu trzeba ustawić między 125 nanosekund a 50 mikrosekund. I możemy sobie tu przeglądać wartość kolejnych bitów. Na przykład wysyłam tam RGB czy GBR, powiedzmy drugi byte. No i tu widzimy wtedy pierwszy bit drugiego bajtu. Jak sobie ustawimy tu 48 to będzie pierwszy bajt trzeciej diody. O. No i teraz można sobie już w dużo wygodniejszy sposób te dane analizować. Jednocześnie, jeśli tych LEDów jest bardzo dużo, to jest akurat 256, to korzystając z tego wyjścia, o którym mówiłem, czyli Sync Out, ustawiamy sobie numer diody razy 24 i to spowoduje pojawienie się impulsu na tym Sync Out, co uruchomi nam analizator logiczny, dzięki czemu będziemy mieli tam synchronizację już z konkretną diodą. W sumie szkoda, że w analizatorze nie ma takich trybów wyzwalania zaawansowanych. Czasem by się przydały, ale na szczęście można się posiłkować po prostu oscyloskopem. W kolejnym odcinku pewnie będę chciał zademonstrować w praktyce wykorzystanie tego wyjścia Sync Out. Jak zobaczycie, to ułatwia analizę na przykład i kwadratu. Może zwłaszcza i kwadrat C. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.